Powieść Krzysztofa Galasa w odcinkach pod tytułem Odpuść sobie. Czyta Alina Galas.
Odcinek 35. Mieszkanie, w którym przyszło im żyć, było bardzo wygodne. Jednak Anna nie czuła się tam dobrze. Wytłumaczenie było proste. Najprawdopodobniej z góry źle się nastawiła. Miała nadzieję na to, że kolejne miesiące ciąży będą bardziej znośne, ale z czasem czuła się coraz gorzej. Była wciąż zmęczona, odczuwała mdłości, a co najgorsze, chodziła wciąż zdenerwowana. Nie mogła wziąć nic na uspokojenie z obawy, żeby nie zaszkodzić dziecku. Franek nie mógł się nadziwić, jak zwykła błahostka potrafi ją totalnie wyprowadzić z równowagi. Na przykład wczoraj. Trzeci raz wracała do tego, że zostawił sweter na oparciu fotela w salonie, a skarpetki i koszulę na podłodze w sypialni. Krzyczała, że jest bałaganiarzem i ona nie ma zamiaru dłużej chodzić za nim i we wszystkim go wyręczać. Jednak największe awantury zaczynały się prawie codziennie wieczorami. Na początku Franek myślał, że w ciąży współżycie jest niepożądane, a nawet zabronione. Kiedy dowiedział się, że seks uprawiany do 9. miesiąca w niczym nie przeszkadza i absolutnie nie szkodzi dziecku, był mocno zdziwiony. Nie wiedział jeszcze wtedy, co to oznacza dla niego. Anna miała ochotę robić to codziennie. Kiedy kładli się spać, tuliła się, całowała i głaskała, chcąc go zachęcić do działania. Franek po wielu godzinach ciężkiej pracy miał ochotę jak najprędzej zasnąć. Z tych wieczornych zmagań były dwa wyjścia. Albo kładł się na bok, mówił, że jest potwornie zmęczony i absolutnie nic z tego nie będzie. Wtedy Anna śmiertelnie się obrażała. Innym razem, mimo nie największych chęci, zmuszał się do seksu z żoną. Potem wyczerpany kładł się plecami do niej. Wtedy Anna całowała go w kark i domagała się dalszego ciągu. Kiedy odmawiał, znowu się obrażała.
Taka sytuacja trwała do końca 8. miesiąca. Po wizycie u lekarza okazało się, że ciąża jest zagrożona. Pozostał miesiąc do rozwiązania i na dobrą sprawę Anna mogłaby urodzić już dzisiaj. Jednak lekarz cały czas powtarzał, że dziecko najlepiej czuje się w brzuchu u mamy i dobrze byłoby, gdyby dotrwało w tym miejscu do terminu. Poprosił też, żeby na razie wstrzymać się od współżycia. Franciszek odetchnął z ulgą, a Anna ciężko westchnęła. Odtąd większość dnia spędzała w łóżku. Bardzo puchły jej nogi i brzuch miała coraz większy. Do terminu pozostał może tydzień, kiedy wstała w nocy i poczuła, że piżama robi się mokra. Zaraz obudziła Franka, który w pierwszej chwili nie wiedział, o co chodzi, ale później czym prędzej odwiózł żonę do szpitala wojewódzkiego w Rzeszowie. Potem poprosił dyżurną pielęgniarkę o to, żeby zadzwoniła do ordynatora. Tak umówili się na ostatniej wizycie kontrolnej, że jak przyjdzie co do czego, to można dzwonić o każdej porze dnia i nocy. Ordynator był towarzyszem partyjnym dyrektora. Na wiosnę w zakładzie miały odbyć się wybory i Franek kandydował na stanowisko wicedyrektora. Wystarczyło drobne słówko towarzysza na zebraniu partyjnym i Franek mógł być spokojny, że Anna ma najlepszą możliwą opiekę podczas porodu i pobytu w szpitalu. Najpierw chodził korytarzem i zastanawiał się, czy to potrwa pół godziny, czy godzinę. Anna powiedziała, że odeszły jej wody. Zrozumiał, że poród się zaczął. Potem zjawił się młody lekarz i powiedział, żeby Franek pojechał do domu, bo to potrwa przynajmniej parę godzin. O 6 rano poszedł do zakładu i przyglądał się uważnie ulubionym bykom. Lubił tu przychodzić. W ogóle był bardzo zadowolony z pracy. Ilekroć stanął w drzwiach obory, szczęśliwy chłonął zapach zwierząt, jakby chciał wyczytać ich nastrój na obecny dzień. Anna rodziła 18 godzin. Kiedy zdrowy synek przyszedł na świat, była zmęczona, ale bardzo szczęśliwa. Franek wiedział, że pracownicy fizyczni od rana zajęci przy bykach patrzyli na niego łakomie i tylko czekają, aż coś postawi, jakieś pępkowe. W końcu musiał iść do sklepu i kupić kilka butelek wódki. Wykpił się od wspólnego picia, tłumacząc, że jeszcze musi jechać do Rzeszowa. Może nawet nie jeden raz. Prosił tylko, żeby napili się za zdrowie synka Romana, dopiero jak skończą pracę. Nagle Wszystko stanęło na głowie. Anna po przyjściu ze szpitala zachowywała się zupełnie inaczej niż długie miesiące ciąży. Mały był zachwycający. Zwłaszcza Franek radował się, kiedy znalazł się w pobliżu synka. Pierwsze dni brał się brać go na ręce. Prześladowała go obawa, że mógłby Romka opuścić. Sekretarki w zakładzie przyzwyczaiły się, że Franek po przyjściu do biura pierwsze pół godziny z zapałem głośno opowiadał o tym, co Romek zjadł, co zrobił, ile spał i ile razy się obudził w nocy. To był nieodłączny punkt programu dnia. Po wyjściu z pracy, kiedy mały nie spał, brał go na ręce, a kiedy długo się nie budził, siadał na fotelu i godzinami patrzył, jak synek śpi. Anna karmiła go piersią. Wiele razy musiała wstawać do Romka. Mimo to Franek nie mógł się nadziwić, że uśmiech nie schodził z jej twarzy. Matka Baśki z działu finansowego codziennie przychodziła pomagać kąpać małego. Z każdym dniem Anna radziła sobie coraz lepiej. Po kilkunastu dniach robiła już wszystko sama. Pani Leokadia siadała na krześle, trzymając w ręku szklankę z herbatą i patrzyła, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Kiedy Franek często wyjeżdżał, Anna spędzała z ukochanym synkiem całą dobę. W czwartym miesiącu życia Romka było tak, że musiała do niego wstawać w nocy kilkanaście razy. Karmiła go i wtedy usypiał. Jednak położony i przykryty po chwili się budził. Franek na stałe przeniósł się za ścianę, żeby chociaż on mógł się w nocy przespać. Któregoś dnia po powrocie z pracy powiedział: Ubieraj, Romusia, jedziemy do szpitala. A po co? Spytała zdziwiona Anna. Rozmawiałem dzisiaj z tym ordynatorem, co odbierał twój poród. Był tu i szukał dyrektora. Zagadnąłem o te bezsenne noce małego. Powiedział, że nigdy się nie dowiemy, jak dokładnie go nie przebadamy. Dodał, że świetnie się składa, bo jego córka jest pediatrą. Właśnie zrobiła drugi stopień specjalizacji i dzisiaj ma dyżur. Zwolniłem się z pracy i jedziemy. Franek, czy ty zgłupiałeś? Na co chcesz go badać? Czy on jest w ogóle chory? Co ci strzeliło do tej twojej porąbanej głowy? Nakręcała się coraz bardziej. Co będą badać, to niech oni zdecydują. W pośpiechu pakował rzeczy dla małego Romusia. Ale jak ty to sobie wyobrażasz? Anka nie miała zamiaru ustąpić. Proszę cię, nie utrudniaj. Jesteśmy umówieni z tą panią doktor Kowalewską i nie możemy robić z siebie niepoważnych. Proszę cię, zacznij go ubierać, bo czasu zostało nam niezbyt wiele. Po długich namowach i prośbach Anna dała się przekonać. Wolała sprawdzić u źródła, chociaż była pewna, że mały jest głodny, bo ona ma za chudy pokarm. Co prawda Franek zaprzeczał i mówił, że zbzikowała, ale ona wiedziała swoje.
Pojedzie na te badania, żeby uspokoić Franka. Była wściekła, ale wkrótce okazało się, jak bardzo się myliła. Badania ogólne dowiodły tylko tego, że mały jest zdrów jak ryba. Jednak pani Kowalewska zwróciła uwagę na nienaturalne oczy Romka. Zaraz przeszli na okulistykę i zmierzyli ciśnienie w oczach synka. W pierwszej chwili nie rozumieli wiele z tego, co mówił okulista. Powiedział, że wada jest nieuleczalna i prędzej czy później Romek będzie zupełnie niewidomy. W drodze powrotnej do Krasnego Anna nie mówiła nic, tylko płakała. Po wejściu do mieszkania rozebrała się i położyła do łóżka. Franek nie wiedział, że będzie tak leżeć pod kołdrą całe 5 miesięcy i nic temu nie zaradzi. A w opiece nad Romkiem będzie musiała pomóc matka Baśki.